Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.
tvpodkarpacie.pl.
Rzeszów wzbogacił się o nowy punkt obsługi mieszkańców Urzędu Miasta. Terenowa siedziba urzędników powstała w Galerii Plaza.
Prezydent Rzeszowa postawił przed nami bardzo ważne zadanie już wiele lat temu, aby cały czas szukać możliwości coraz lepszej obsługi naszych klientów, bez kolejek, w dogodnych godzinach i punkty, które otwieramy w galeriach handlowych, właśnie wychodzą naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców. To jest dogodny dojazd, bezpłatne parkingi, szczególnie wielopoziomowe czy też podziemne, udogodnienia dla osób niepełnosprawnych i przede wszystkim godziny otwarcia od 10 do 18 włącznie z sobotą.
W punktach obsługi mieszkańców można załatwić wszystkie sprawy, z jakimi najczęściej wybieramy się do urzędu.
Ktoś, kto przychodzi zarejestrować samochód, od A do Z tą sprawę tutaj załatwi wraz z odbiorem tablic rejestracyjnych, podobnie jest z dowodem osobistym. Pracownicy są doskonale przeszkoleni i służą pomocą w każdej urzędowej sprawie. Nawet jeżeli ktoś chce złożyć pismo do prezydenta miasta, może je zostawić tutaj i wziąć potwierdzenie, że takie pismo do urzędu wpłynęło. Mogę zagwarantować, że żadna sprawa, z którą mieszkaniec tu się zgłosi, nie zostanie bez załatwienia.
Zarządcy galerii, w których powstają punkty, za darmo wynajmują lokal miastu. Wszystko po to, aby życie tętniło w ich obiektach.
Głównym celem naszego centrum jest handel, jakby na to nie patrzeć. I to jest podstawowa funkcja. Natomiast no, żeby ten klient tutaj właśnie przychodził i tutaj się realizował, z tego typu inicjatywy jak punkt obsługi mieszkańców dobrze, że są w tym miejscu. Tu również będą powstawały restauracje czy kawiarnie, tak żeby ten czas rzeczywiście spełnić i zrealizować się w całości.
Rzeszów jak na stolicę innowacji przystało zapoczątkował powstawanie tego typu punktów obsługi w Polsce.
Powiem nieskromnie, że byliśmy pierwsi, przetarliśmy szlaki, bo nie było to łatwe ze względu na formalności oczywiście. Po nas otworzył podobny punkt Kraków w jednej z galerii handlowych, a inne miasta przyjeżdżają, oglądają, jak to u nas funkcjonuje i wiem, że negocjują w swoich miastach z galeriami odnośnie wynajmu powierzchni.
Nowy punkt obsługi mieszkańców jest trzecim z kolei. Miasto nie wyklucza następnych.
tvpodkarpacie.pl.
Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.